Witam w kolejnym odcinku i zapraszam na film z wejścia na lodowy szczyt. Jesteśmy już w Dolinie Pięciu Stawów Spiskich. Przyszliśmy tu ze Starego Smokowca, robimy chwilę przerwy i potem się kierujemy tam, w głąb doliny i będziemy próbować wejścia przez tak zwanego lodowego konia. Musimy podejść tam, wpiąć się po tym śnieżnym polu na lodowy zwornik, a później granią iść w stronę szczytu. Lodowy raczej nie jest zbyt często odwiedzany zimą, jest dość trudną górą, ale widzę, że mamy ślad, więc choć tyle łatwiej będzie dzisiaj. Tu sobie zejdziemy na taflę pośredniego stawu spiskiego, przejdziemy przez nią i w tamtą stronę. Schronisko z tyłu. My tu wchodzimy w głąb doliny. Przez dłuższy czas będziemy mieć albo w miarę płasko, albo tam takie dość łagodne podejście. Dopiero jak trafimy tam, to się zacznie trudniej. Tu się idzie dużo lepiej zimą niż latem, przynajmniej w dzisiejszych warunkach. Nie ma tych piargów, głazów, więc idziemy po w miarę twardym śniegu i szybko pokonujemy ten dystans pod ścianę. Masyw lodowego przed nami, a po prawej stronie mijamy Baranią Przełęcz. Też bardzo popularny cel wycieczek. Tu w sumie mamy dość dużo śladów, ale myślę, że większość z nich prowadzi jednak tam, na śnieżną przełęcz. Tam na lodowy widać tylko pojedyncze odciski butów. Tu już widać, że faktycznie na lodowy znacznie mniej śladów. To jest nasze trzecie podejście do lodowego tej zimy. Za pierwszym razem po prostu zmieniliśmy plany na pośrednią grań. Chcieliśmy skorzystać z okazji, że był założony ślad. Drugi raz był tydzień temu, gdzie niestety warunki były dość złe i postanowiliśmy zrezygnować. No a teraz jest trzecia próba. Mam nadzieję, że się uda. Tu jest odrobinę stromiej, ale już w sumie kawałek od schroniska żeśmy przeszli. Podejście zaliczone. Tu znów jest w miarę płasko i teraz będziemy sobie zmierzać w tym kierunku. Mamy ostatnią prostą pod początek tego podejścia na zwornik. Ono się wydaje dość strome. Zobaczymy, jak to będzie w rzeczywistości. Ale na pewno mogę powiedzieć, że to jest jedna z dwóch rzeczy, których się tu obawiam. Pierwsze to jest właśnie jakość śniegu na tym podejściu, a drugie no to jest przejście tego właśnie słynnego lodowego konia.
Ostatnie dwie, może 3 minuty drogi pod ścianę i zaczynamy podejście. Zaczynamy właśnie podejście tutaj do skałek i potem będzie skręt w lewo i długa prosta do góry na Zwornik. Zaraz pewnie będzie sobie trzeba czekan przygotować, może nawet dwa. W razie czego mamy uprzęże, linę, trochę sprzętu do asekuracji. Póki co mamy tu fajne stopnie, więc nabieranie wysokości jest bezproblemowe. No i teraz tutaj. Tu już jest stromiej. Wziąłem sobie czekan. Na razie zwykły turystyczny. No i wchodzimy dalej. Stopnie są. Śnieg jest twardy, więc póki co bezproblemowo. Choć zbocze jest strome, więc trzeba czujnie. Tam będzie pewnie trochę stromiej, ale póki co nie ma źle. Chyba nieco wzrosło nastromienie. Dochodzimy powoli do tej częściowo skalistej części. Mam nadzieję, że tu też śnieg będzie fajny, żeby się nie ślizgać na tych skałach pod spodem. Ale widać, że dalej są stopnie, więc powinno być ok. No tu jest bardziej stromo niż na dole. Trzeba mocno ten czekan osadzać. Za mną krajobraz taki. Więc chyba to najgorsze powoli będziemy mieć ze sobą. Przynajmniej w tej części wycieczki, bo przed nami jeszcze przecież grań. Podejście łagodnieje. Przed nami widać już grań. Na Zwornik pewnie większość drogi mamy zaliczone. Mamy końcówkę podejścia na Zwornik, a po jego lewej stronie widać już drogę na Lodowy. No i muszę powiedzieć, że wygląda to dość poważnie. Okej, teraz chyba tędy.
Jesteśmy na Barani Zworniku, to znaczy ja jestem. Chłopaki jeszcze robią trawers. Droga przed nami wygląda w ten sposób. I to jest niezły kawał grani. Do konia nie wygląda źle. Jak nie wieje, to jest cudownie. Jak wieje, to szybko człowiek traci ciepło. Więc pewnie dzisiaj na szczycie zbyt długo nie posiedzimy. Tu póki co szerszy odcinek grani. Przed chwilą było dość wąsko. Teraz się zacznie za to stromo. No a lada chwila trafimy na tego słynnego lodowego konia.
To chcemy się tu wiązać?
Nie wiem, pokaż mi to. No to jak koń, to koń. Wiem.
No może już z tego miejsca idziemy.
No spokojnie. Ja z tego kamienia sobie aczkolwiek to jest twarde lądowanie.
Idę, idę, spoko.
O, idź sobie spokojnie.
No. Nie, bez sensu to przekładamy. Czekam.
Aha, to masz wejście.
Ah. No i droga na szczyt otwarta. Jest wierzchołek lodowy zdobyty. Tu jest dalsza droga w stronę Lodowej Kopy. Pośrednia grań, Sławkowski, Gerla, Wysoka. Tu mamy Łomnicę, tu Baranie Rogi. Dobra, zostawiamy szczyt i schodzimy tą samą drogą. Zejście też będzie ciekawe, ale w sumie to byle przejść konia, a potem już w miarę spoko. Tak po jednej, tak po drugiej. Tu na dole jest lodowy koń. Zaraz będziemy przez to wracać.
No i dobrze. Niech se każdy idzie jak lubi. Dobra, koń za nami. Minęliśmy się z inną ekipą. Teraz już względnie łatwo. Wracamy na Swornik. Tu się grań kończy. Zaraz nas będzie czekać strome zejście na dół. Myślę, że od razu schodzimy. Pokonane. I kończymy ten trawers przy skałkach. I zaraz będziemy schodzić tym zboczem zaśnieżonym. Nachylenie spada, więc teraz to już można sobie pozwolić na dość beztroskie schodzenie. No myślę, że na tego lodowego to mieliśmy naprawdę fajne warunki dzisiaj. Ciężko sobie wyobrazić coś lepszego. Naprawdę piękne zakończenie zimy. Schodzimy do schroniska, no ale tu teren jest już łatwy, po prostu trzeba przedreptać ten odcinek. Tu już schronisko niedaleko, pewnie z 10 minut i będziemy z powrotem na szlaku. Ok, jest schronisko, wracamy na szlak, więc myślę, że dobre miejsce, aby się pożegnać. Ja Wam dziękuję za obejrzenie. Tu kończymy film i do następnego razu. Cześć!